Cześć, witajcie na kanale Agro Sędziny. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, opowiedzieć, dlaczego Wasz Massey jedzie tylko trzydzieści kilometrów na godzinę. No powód jest taki, że na dziewięćdziesiąt parę procent traktor jedzie trzydzieści kilometrów na godzinę, dlatego że został sprowadzony z Francji, bo tamte traktory były właśnie ograniczone tą prędkością do trzydziestu kilometrów na godzinę. No jak to zrobić, żeby jechał czterdzieści? Ponieważ no jest taka możliwość, czy to w serii trzy tysiące, trzy tysiące sto, czy sześć tysięcy sto. Jeżeli mamy ciągnik na speed shifcie, czyli jeden półbieg, jeden przyspieszacz, no wtedy jest trochę problem, bo ciągnik trzeba rozebrać, trzeba przełożyć koła zębate w skrzyni od przyspieszacza, wtedy, wtedy jeżeli te koła przełożymy, to ciągnik pojedzie czterdzieści kilometrów na godzinę, a tak jedzie trzydzieści. Natomiast jak mamy przekładnię Dynashift, czyli cztery półbiegi pod obciążeniem, tam akurat, y, ta blokada jest, y, na komputerze, czyli komputer ma po prostu takie ograniczenie, że po przekroczeniu trzydziestu kilometrów na godzinę zrzuca nam półbiegi w dół. Jak to zmienić? No, dwa sposoby są. Trzeba wezwać serwis, komp-, muszą się podłączyć komputerem, no i zmienić tam po prostu to w ustawieniach, bądź oddać moduł, ten co się znajduje z prawej strony pod kabiną, do jakiegoś magika, który to zmieni. Jak to wygląda? No i powoli się rozpędzamy. No i rozpędzamy się do trzydziestu kilometrów na godzinę. Kiedy jesteśmy już przed trzydziestką, półbieg D zaczyna nam mrugać, czyli już mamy sygnał, że za chwilę przekroczymy prędkość. Komputer rzuci półbieg niżej. Przekraczamy trzydzieści kilometrów na godzinę. Widzicie, już zaczyna mrugać, więcej kontrolek. Rozpędzamy się jeszcze bardziej. Teraz już rzucił nawet na półbieg B, a mimo to jeszcze możemy go rozpędzić do czterdziestu kilometrów na godzinę. Ale nie patrzcie na to akurat, bo w naszym ciągniku już jest to przestawione i nie, nie jakby przez funkcję serwisową, tylko jest to zrobione takim obejściem, dlatego to jakby nie działa. Znaczy się komputer zmienia półbiegi w dół, tak jak to widzieliście, ale nie zwalnia prędkości, bo faktycznie fizycznie nie zmienia tych półbiegów. Dobra, mamy znowu półbieg. Półbieg A, no na kontrolka od półbiegu A nie działa, przez to jej nie widać.
No dobra, droga nam się kończy. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę. No i pamiętajcie też, subskrybujcie nasz kanał. W filmie widzieliście, że ten luz był za duży. Wjeżdżamy z zwolnicy.